Elo siema. Y, dzisiaj y, nagrywam film. Y, to jest kolejna seria z Minecrafta, co nie? Ogólnie dzisiaj robimy znowu butterflipy. Y, y, co nie? Znowu robimy butterflipy. Tylko że teraz będę robił butterflipy z... Y, że w wiaderku będzie jakby mega świnia, co nie? Jakiś różowy ten samolot jest w nim, co nie? No i y, to mi daje jakby ten y, moc i siłę, co nie? Dobra, włączamy se, co nie? Dobra, robimy. Jak się uda za pierwszym razem, to się nie kończy film, bo w tamtym filmie y, coś, coś, coś jakby się zbagowało. Znaczy, zrobiłem, ale to tak mia nie miało być. Miałem nie zrobić za pierwszym razem, a, się, a zrobiłem, co nie? No i yy, ten. No i musieliśmy przejść do y, water y, tego. Water łódek. No dobra, lecimy. No i to się akurat się nie udało. Ale to tam. To, to tak nie może się za pierwszym razem udać, bo jak się uda za pierwszym razem, to będzie zbyt ten. Zbyt. Y, dobra, teraz robimy z jakimś pasias z zebrą, co nie? Jakim pasiastym yy, yy, dziadem, co nie? Ogólnie później będziemy robić... Dobra, zrobiłem. Łatwo. Widzieliście to? Aha. Ja <laughs> zrobiłem, ale zapomniałem wyłączyć tego. Ja. Nie, no jest. To zrąbane jakieś. No dobra, niech ta woda zniknie. Jakieś ryby se tu latają, co nie? Dobra, ale to się, to się udaje, co nie? Idźcie ryby do tego, do lawy, wskakujcie. Będą smażone ryby. To ma sens. Weźmiemy sobie jeszcze tą mega świnię, co nie? Kurde, no. Dobra, no, co nie? No i będziemy robić yy, yy, waterłódkę. Wywalamy ten kamień, bo nam niepotrzebny. Co nie? No jak zrobię waterłódkę, co nie? Yy, nie wiadomo za którym razem, co nie? Zostawiacie suba i lajka. Znaczy, i tak musicie zostawić, znaczy nie musicie, ale to jest uczciwa cena, bo, bo jest za darmo, co nie? Dobra, robimy znowu z zebrą. Zebra była O P. Zebrą prawie zrobiłem.
Mm. Znowu zapomniałem wyłączyć, co nie? Ogólnie to już skleroza zaczyna ten. Co nie? No bo wiecie, w Minecrafta się gra, to już się skleroza zaczyna ten tegować. Co nie? No jak się netherite wykopało, to się zapomina, że to netherite i się mówi, że to diaksy. Co nie? No praktycznie to samo. Yy, później będzie waterłódka, ale to, to później. Nie umiem dalej waterłódki, bo to jest bardzo trudna sztuka. Co nie? Dobra, teraz robimy za, y, z tym. Z mega świnią. Lecimy. Jak się uda, to ja nie wiem. A... Pierniczę. Dobra, kasuję go. Ten film jest jakiś zrąbany. To się wytnie, co nie? To się wytnie. Coś to się wytnie. Dobra, lecimy do góry. Nie, dobra, teraz już nie zapomnę, spokojnie. To, to, był, to była ustawka, to była ustawka. Mówiłem, że skleroza. Gadam i zapominam, co nie? Dobra, jeszcze już nam nie, da, nie dużo brakuje. Przebije, przebijemy ten T V P Info. Już, już nam nie dużo brakuje. T V P Info do przebicia. Już, to już jest bardzo mało. Co nie? Jeszcze tylko ileś tam tysięcy, co nie? To jest, to jest bardzo mało. Z wami się uda wbić. No, mówiłem, że na S. Dobra, muczki spadać. Dobra, biorę je. Ciebie. Po, pokom się tutaj w lawie. Fajnie, co nie? Yy, o, no i dobra, teraz jak zrobiliśmy to... O, mleczyk. Chcecie mleczyka? Zjedz se. Yy, co nie? Yy, no i to teraz robimy waterłódkę. Bierzemy se yy, łódki, co nie? Ogólnie to waterłódki są bardzo trudne do zrobienia. To jest tak trudna sztuka, że, że nie wiem. Co nie? Teraz trzeba już jeszcze to. I bierzcie czarne łóżka, one są najbardziej opłacalne. Są praktycznie niewidome, jak się na nich położysz, to jesteś, to jesteś ciemny, co nie? Dobra, robimy waterłódkę. Jeszcze jedno trzeba wziąć. Gdzie to było? Tutaj. Czekaj, wywalę tutaj te łódki.
To będzie na zapas. Kurde. Dobra, walić. Robimy waterłódkę. O, robimy, robimy. Kurde. A, zapomniałem wyłączyć, ale to <laughs> spokojnie. To, to był tylko taki prank. Dobra, robimy waterłódkę, to jest najważniejsze. Ja pierniczę. Dobra, uda się. Ja pierniczę. Ale, ale było... No czemu ty mnie tu przeteleportowałeś? Na dół trzeba lecieć. Dobra, robimy to na S, na spokojnie. Kurde. Dobra, ale tutaj się zrespi. No nie! Dobra. Yy, to, to niedaleko widzę wieżę. Co nie? No i ogólnie to water łódka jest trudna. Ale to się, to się, to się ogarnie. Co nie? To jest... Kurde, to ja pierniczę. To jest sekunda roboty. Co nie? To jest sekunda roboty i zrobione. Tylko ogólnie to jest bardzo trudne. No, aha, dobra, to była ustawka, to była ustawka. Tylko to jest takie zrąbane. No, że to się nie postawia ta łódka. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja pierniczę. No i się znowu nie zrespiłem, no. Dobra, muszę sobie łóżko kliknąć. To łóżko jest jakieś zrąbane ogólnie. Dobra, no, jest. Dobra, zrobimy, żeby było. Co nie? Będzie, będzie jaśniej. Nie, teraz, teraz już zrobię, na spokojnie. Nie, spokojnie, spokojnie. Dobra, teraz robimy takie bez, bez sprinta, na spokojnie. Ja pierniczę. Nie no, poddaję się, to jest jakiś zrąbane totalnie. Dobra, teraz robimy... O, bierzemy tutaj do ręki i będzie łatwiej nam. Ja pierniczę. Co nie? Dobra, teraz będzie, teraz jesteśmy pro, pro playerami. Dawaj, kładź tą łódkę. No ale prawie się udało, to już, to już był jakiś postęp. Tak jak postęp w kanale, wbiliśmy w tym miesiącu sześć subów. Ale to, to już jest bardzo niedużo, co nie? Jest praktycznie już sześć tysięcy, tylko... Zrobiłem prawie! Prawie zrobiłem, widzieliście to? Jedna łódka nas dzieliła od... Od widzieliście czego? Ja pierniczę. Nie, dobra, to, to teraz to coś nie pykło za bardzo. Co nie, ale jedna łódka normalnie. Kurde, no i dupa.
Znowu jedna łódka, no ja. Dobra, muszę sobie łódki znowu wziąć. Ale tu już jest ogólnie, to już jest tak blisko, że to już jest... To jest giga blisko, co nie? To już praktycznie zrobione. Nie. <laughs> Można to zaliczyć. <laughs> Bo przeżyłem. Kurde, dobra, nic nie mówiłem. Co nie? Coś, coś czuję, że ten film będzie długi. Napiszcie, czy wolicie długie, czy krótkie filmy. Ja pierdzielę. To jest takie małe, a ja tego nie mogę zrobić. Jest, no nie, no ja biorę trzy łódki, bo to jest jak... Dobra, biorę już te... A tam są łódki, dobra, biorę. Nie, teraz się uda. Wierzę. Udało się. Co jest? Dobra, poczekaj. Czy będzie dwa pod rząd? Będzie po, dwa pod rząd, czy, czy nie będzie? Jak będzie, to ja nie wiem. Yeah. Nie, dobra, jak będzie trzy pod rząd, to... To usuwam kanał, co nie? Tylko musicie najpierw zostawić suba, co nie? To usuwam kanał, jak będzie trzy pod rząd. Nie, dobra, dobra, nie. To, to nie było, to się nie liczy. Poczekaj. Poczekajcie, to się, to się nie liczy. Poczekaj. Dobra, jak będzie cztery pod rząd, to, to nie wiem. Dobra, to, to, już, to już chyba jest ustawka. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, teraz będzie cztery pod rząd. No dupa. Dobra, ale, ale było... Nie, ile tam było? Trzy czy cztery? Nieważne. Ale, ale zrobiliśmy. Dobra, teraz zrobię jeszcze raz. Żebyście suba zostawili. Ale to tamto się liczyło, żebyście suba zostawili, nie? Przepłynę po lawie. Kurde. Ale... Dobra. Ostatnie i zostawiajcie suba i lajka. Jak to zrobię. Zrobiłem. Dobra, zostawiacie. Zostawiacie suba, lajka i w kolejnym filmie robimy waterwoodki, tylko że będzie dalsze, co nie? Więcej lawy będzie. I zrobimy z wyższa yy, yy, butterflipa. Butterflipa zrobimy wyższa. Co nie? No i yy, dawajcie suba, lajka i nara.